No hej moi drodzy, to znowu ja, Krzysiu Piec, a dzisiaj, w dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić kolejny poziom w grze Kangurek Kao. Idziemy dalej, patrzymy, co się dzieje. O!
Hej, zaczekaj! Usłyszałem od papugi, że pomogłeś wielu zwierzętom. Nasz świat także potrzebuje twojej pomocy.
Papuga to plotkara.
Hunter wraz z ośmiornicą zatruwa ocean. Wszystkie żółwie, które im przeszkadzały, zostały zamknięte w klatkach.
Słaba sytuacja.
Pokonaj ośmioramiennego bandytę i uwolnij moich przyjaciół.
Mm, niebezpieczeństwo. To jest e, dzisiejszy odcinek i poziom podwodny. Tak jest, poziom podwodny. W ogóle gra może mi trochę ścinać, bo... No po prostu może. O. Wyjątkowo dzisiaj... A! Dobra. To zielone jest złe. Czy my mogłem go ocalić strzelaniem? O właśnie, bo ja tu mam strzelanie. Dobrze, że mi ktoś powiedział o tym. O. Chwila, może on mi o tym powie. Że mam strzelanko.
Kao, żeby mnie uwolnić, musisz znaleźć torpedę i zniszczyć nią klatkę.
Denerwuje mnie jego głos. Znaczy ogólnie denerwujące jest to, że to nie jest...
Użyj przycisku w kierunku, aby nią sterować, oraz przycisk ataku, aby ją wystrzelić.
Że to jest inny żółw, a ma taki sam głos jak tamten. Z bobrami chyba zresztą tak samo było. Znaczy, no, raczej tamten gość nas raczej zaprowadził do, do siebie, więc... No chyba, że został złapany, no nie wiem, no takie... W ogóle nie, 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 nie... Te poziomy tutaj są takie... No są sobie... Nie wiem, czy ja w ogóle dobrze płynę, nie wiem, czy... Czy wy jesteście... Ja kojarzę te, te, te maluszki skądś. Są trujące koralowce. Dobra. E, płyniemy. O. To było fajne. Nie chcę bez checkpointa tutaj iść. Czy chyba, że ten checkpoint działał, a może on tak działa. Chyba, nie wiem, czy on tak nie działa właśnie, że... Teraz muszę tylko wcelować w rakietę.
A chyba miałem zeskoczyć. Tak. Miałem zeskoczyć z niej. I znowu nie mogę w nią trafić. No. Nawigowanie pod wodą nie jest zbyt przyjemne. Nie! Całe szczęście chyba nie mamy aż tak małego ryzyka błędu. Chodzi tylko o to, że jak ją wystrzeliwujemy w ścianę, to żeby z niej zeskoczyć wcześniej. Chyba wolałem już umrzeć po raz kolejny niż tam płynąć z powrotem. Zwłaszcza, że nie do końca pamiętam, gdzie było, gdzie było wejście do tej jaskini. Na pewno nie tu, ale no. Dobra, popłynę dalej, zobaczmy. A nie, bo poziomy podwodne to jest zło jednak. Głównie przez to, że teraz mam odwróconą górę i dół. W sensie, jak chcę płynąć w górę, to muszę klikać w dół. Nie mogę się do tego trochę przyzwyczaić, może to zmienię. Chociaż z drugiej strony w tym momencie nic... Żadne rozwiązanie dla mnie nie byłoby...
Płyń za mną. Otworzę właz, abyś mógł przedostać się dalej.
Najgorszy jest ten głos, bo on... Ej, chwila, tam na górze nie mogę... Ej, ja chcę tam na górę popłynąć. Nigdy nie widziałem tego, tej góry. Jak myślicie, da się? Nie da się. Nie da się, jest ściana niewidzialna, dobra. Ale nie, ja myślałem, że trochę nie strzeliłem, gdzie będziemy płynąć, to ja może zbiorę... To było serduszko, ale przecież gdzieś tu były te kryształy, pamiętacie? A dobra, zresztą bezużytecznych kryształów nie muszę mieć wszystkich. To będzie długa droga. On tu zostanie teraz i ja będę...
Czemu one są takie brzydkie? Okropne są. Te ryby wyglądają jak z jakiejś bajki, ale takiej nie za ładnej, brzydszej od Kao. Kao jest ładną, ładnie, ładnie wygląda. Moim osobistym zdaniem. Chyba wiem co trzeba. Nie wiem czy... Tak, trzeba przejść chyba tędy. No, przecież dobra, nieważne. Czemu on nagle to robi tak wolno? Nie wiem, zahaczyłem o to? Jak myślicie? Ale, no chwila, ale przecież ja tam miałem tego żółwia do ocalenia. To czym ja go miałem ocalić? No, nie zgaduję, że nie tamtą rakietą. Dobra, no nieważne, płynę dalej, tak? A nie, bo to tu jest. Ja nie wiem, czy ja nie trafię teraz do... Z drugiej strony jakoś nie wylecę? Czy coś w tym stylu. Niedobre są te takie zakręty, przez które nie widać za bardzo, co jest po nich. Aha, dobra, w ten sposób. No dobra, ale tutaj jest otwarte, więc mogę się szybciej przedostać. Myślałem, że to zostanie zamknięte. To byłoby słabe, bo dużo d- dalej by było. Ta droga nie była zbyt długa, tylko ja nie wcelowałem jak zawsze. Nie wiem, czy będzie widać, że gra jest tak nie tak płynna jak zazwyczaj. No chyba sobie jaja ze mnie robicie, że to nie trafiło. To będzie długi odcinek. Chociaż nie wiem w sumie, może... Nie, wydaje mi się, że ten... No zależy, no prawda? Zależy ile, jak długo jeszcze, ile jeszcze będzie tego typu etapów. No niby pamiętam, że zawsze były takie, ale nie wiem ile one trwały, że tak powiem. Trudno to powiedzieć. Małemu dziecku inaczej leci czas niż mi, no. Grałem w tą grę jak byłem mały ostatnio i no grałem w te... Mówiłem, że tutaj już coraz mniej umiałem samemu robić, ale głównie dlatego, że miałem problem z tym wyścigiem wcześniej i tak dalej, żeby sam, samemu do nich dotrzeć. Wreszcie. Dobra, ale ten już się nie odzywa.
I dobrze. Ej, ja tu mogę... Nie, nawet nie będę próbował. Wiem, że nie mogę. No żółwik. Dzięki, dzięki mordo. Dobra, szybko. Nie pamiętam, czy to trzeba było płynąć. Chyba... Dobra, trzeba było. Bo jakbym miał się wracać, to wiecie. No, trzeba zbiera- zebrać te trzy tysiące dukatów. Ciekawe, czy da się to zrobić przed ukończeniem tych wszystkich poziomów, które trzeba ukończyć, zanim się je zdobędzie. Trudno mi powiedzieć. Nigdy nie ma s-, nie byłem na tyle dobry w tą grę, żeby wiedzieć takie rzeczy. Już chciałem do nich strzelać, ale to są, one są niewinne. Dobra, mam gdzieś ten skrzynia. Jest serduszko. Tędy płyniemy. Bo tam nie ma, nie ma tutaj tych... Może to jest ślepa uliczka? Nie, chyba nie jest. <gasps> Straszna ryba. Zamknięte zwierzęta mi przypominają strasznie Raymana. Czy w Raymanie to nie były zwierzęta, ale... Nie wiem, czy kojarzycie Raymana dwa. W sumie może bym... Nie wiem, czy mam tą grę gdzieś, ale jakbym miał, to bym w sumie może z niej zrobił let's playa. Nigdy, a Raymana nigdy nie przeszedłem. Nawet, chociaż z tego co kojarzę, to byłem nawet nie, nie tak daleko pie-, ostatniego... Dobra, stąd przyszliśmy. No to zgaduję, że tam po lewo. Byłem całkiem... Chyba nawet na ostatnim poziomie się wykrzaczałem. Przed, albo poziomie przed ostatnią walką z bossem. Ewentualnie ta walka z bossem była... A, nie zauważyłem, że to jest torpeda. Dobra. Widzicie, świetna zabawa, nawet...
To było chyba naj takie... najprostsza z torped. Tym względem, że nie trzeba było jej po wyjściu z ostatniej... Może po prostu cały czas byłeś na nią nacelowany praktycznie i nie trzeba było pod sam koniec się jeszcze ustawiać pod nią, tylko byłeś praktycznie pod nią ustawiony już cały czas. Podoba mi się, że nie widzę, gdzie płynę. Jezu, nie wiedziałem, że to może do mnie strzelać. Klawisze trwają, mi się chcą włączyć. Chyba umrę, bo zanim ta kamera się odwróci... Dokładnie. Zanim ta kamera się odwróci jakoś logicznie, to... Chyba są przyciski od kamery, ale ja nawet nie wiem. Nie pamiętam tej płaszczki, ona nie może być aż takim ciężkim przeciwnikiem. Ale ja z nią, ja z nią umrę, autentycznie. Kolejny raz. Chyba że ja z nią mam się nie bić, ale co mam z nią zrobić, jeśli się nie mam z nią nie bić? Ciekawe, że ona mnie już widzi. Celuj w nią może. Kao, czy ty masz celownik? Co, może ja jej nie mogę pobić? Jeśli teraz mi się nie uda, to spróbuję po prostu obok niej przepłynąć. A nie, chyba mi się udało pokonać. Tylko po prostu nie umiem w nią celować, bo ona się co chwila zmienia położenie. Ja się nie umiem poruszać pod tą wodą. Co chwila albo przyrżnę w ziemię, albo w sufit. No, to była najprostsza metoda na... Ale nie kojarzę tego przeciwnika, nie wiem, czy ona się później gdzieś jeszcze pojawi. Nie wiem, czy to nie jest koniec poziomu. O, jest koniec poziomu. To był taki mini boss, ja nie pamiętam tej płaszczki, ona chyba się pojawia tylko tutaj. Mam taką nadzieję, bo mi się bardzo nie podobała. Bezużytecznych kryształów zebraliśmy bardzo mało, bo je po prostu pomijałem, bo te podwodne poziomy, nie wspominam ich za, zbyt miło. Będą się w sumie opierały, tak mogę wam powiedzieć, na tych torpedach, z tego co pamiętam. Będzie tego dosyć sporo. Nie pamiętam, żeby... Chyba w, boss, w walce z bossem będą, będzie ten właśnie... Tak jak w lodowym poziomie było strzelanie tą katapultą, I na pierwszym było strzelanie bumerangami. Strzelanie bumerangami cały czas jest, ale no wiecie. E, tak tutaj będzie ta torpeda. Będzie walka z tymi torpedami, które wprowadzili. Dobrze, ale jak widzicie, no już jest koniec odcinka, więc ja będę kończył po prostu i no i siemanko, strzałeczka. Mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało, jak umieram w grze dla dzieci i się denerwuję trochę głupią płaszczką. Nie lubię jej. No, to siema, cześć.